Lecimy, lecimy na naszym ekranie oczywiście na czerwono Bunny. Z Korei Południowej jest Bunny i z drugiej strony Spirit Piotr Walukiewicz właśnie spotkał trudnego oponenta na swojej drodze, ale widzimy, że będzie zabawa. Spirit być może tak trochę po... No tak na luzie po prostu chyba podchodzi do tego spotkania, bo zobaczcie, że to co robi raczej jest zagraniem takim szybkim na patencie. Może trochę mniej na poważnie traktować fakt, że po prostu gra na Koreańczyka i to na jeszcze na serwerze West, także bardzo ciężki serwer, to się prawie nie da mikrować, tak jakby chciał robić to Spirit na tym poziomie. Siema Barry Regan, czy jakaś stacja T V P L z grami nie chciała ciebie zwerbować? Nigdy nic takiego nie słyszałem, więc chyba nie. Kiedyś jakieś wstępne, wstępne, dawno temu propozycje były, że może do Esla bym poszedł jako komentator, ale to było ponad dziesięć lat temu. Dosłownie. Tylko że wtedy musiałbym się też przy okazji zajmować jakąś inną grą. No tak, tak wstępnie coś jakieś takie były pomysły, czy na produkcję, ale jakoś wolałem swoje rzeczy robić i nie, nie męczyłem tam. Tylko taka była mała rozmowa wstępna, powiedzmy. Ale jakoś tak wolał siebie rzeczy robić. Dobra, Reaper leci. Ale nigdy nie mów nikt. Może bym komentował wtedy League Legend. No, dokładnie. O, Liga to byłaby ta inna gra poza StarCraftem, którą bym kastował na jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Kurczę, jak go ciśnie Spirit, coś, coś przyjemnego tutaj mamy. Coś lepszego jest. <laughs> Ja mam bardzo ładne mikro Spirita. Zauważcie, że przez to, że też tak w taki sposób pobiegł i w taki sposób naciska na przeciwnika, to też w zasadzie zagwarantował sobie ukończenie bunkra. No bardzo dobra gra naszego zawodnika. Jak widzicie, Bunny anulował ten Command Center. To albo FIFA. No nie, no raczej byłoby streamowane to, co jest popularne, ewentualnie C S A. Ale to jeszcze Counter-Strike nie był popularny za bardzo w roku dwa tysiące jedenastym, dwunastym. To było chyba mniej więcej w dwunastym. To, to dopiero potem możliwe, żeby się pojawiło. Dobrze, dobrze. Fajny początek dla Piotra. Troszkę ograniczył rozwój Bunny'ego. Trochę go spowolnił. Wiadomo, że jeszcze gra nie jest wygrana, ale nawet dobre fundamenty ma. No i też Bunny to nie jest takie banalne zadanie. Musi rozwalić ten bunkier. Oczywiście cyklonem to zrobi z czasem, ale to chwilę trwa.
Bunny się rozjeżdża po okolicy, szuka, czy Spirit przypadkiem nie zostawił jednostek. No zobaczcie, że szybko zajmuje kolejne rafinerie Bunny i to aż cztery, podczas gdy Spirit swoich rafinerii w naturalu nie stawia, więc może zobaczymy tego mecha od Bunny'ego. Albo coś na wzór. Może też jakaś presja ze strony koreańskiej się pojawi. Bunny ma większy limit armii, jest niebezpieczniejszy. Eee, Okej, Spirit sam sobie mam wrażenie trochę obrażeń zadał. Ale nie jest najgorzej. No i teraz, oj, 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 jeszcze Siege Tank. No, ciężki temat niestety. Ja nie wiem, czy Spirit może się obronić. Bo to jednak jest całkiem silne. Bunny wie, co robi. Jeszcze może leczyć mariny. No w sumie. Ciężko to widzę. Liczę na darmową salwę Siege Tankiem Spirit. Jeżeli się tutaj jeszcze kawałeczek podjedzie cyklon, to tak jest. Bardzo ładnie został zniszczony. Trochę szczęścia nie zawadzi. Tak, dokładnie. Jeżeli bunkier jest atakowany, to nie można go zezłomować tak jak kiedyś. Kiedyś można było, nawet jak płonął, już prawie padł, to jeszcze można było go sprzedać. Teraz z tego co wiem się nie da. Dobrze, cyklonem odcina posiłki. Tu w ogóle Wiking zaraz, no chyba wygra niestety na cyklona, bo Spirit nie ma prawa tak szybko zareagować. O, bardzo ciężko. Specjalnie zbiera tak dużo gazu Bunny, bo robi Liberatora, jeszcze Wikinga, tanka, wszystko kosztuje gaz i niestety, ale no to jest takie oblężenie, które trudno będzie przerwać. Orbital zniszczony.
No i stało się to, co się stać niestety musiało. Bunny tak się tutaj usadził, ułożył, że już był nie do ruszenia. No szkoda, a początek wydawał się, że jest obiecujący. Ale taka idealna kontra Bunny'ego i do widzenia. Pierwsza mapa dla koreańskiego Terrana. Druga mapa, pierwsza była całkiem szybka, Bunny na czerwono. No i Spirit na niebiesko, Polak w górnym prawym rogu mapy, oponent oczywiście z drugiej strony. No i mapka to amygdala, czyli ciało migdałowate. No niestety, ale Spirit musi wygrać dwie mapy z rzędu na bardzo mocnego koreańskiego Terrana. Swoją, swoją drogą, jeżeli Bunny wygra, to spotka się w kolejnej rundzie z Klemem, a Klem na Bunny'ego zagra po prostu Protossem, tak samo jak w jednym z turniejów od, ostatnio zrobił w Pixie Festival pięć. No i potrafił go Klem Protossem pokonać. Spirit natomiast Terranem się właśnie tutaj troszeczkę pomęczy. Klem też pewnie w T V T by się nie czuł zbyt pewnie. Stary dobry Reaper Expand, tak samo jeżeli chodzi o Piotra, robią praktycznie to samo. O co chodzi z najlepsze cytryny w grach? <laughs> Nie wiem, randomnik X D. Nie połączę tych kropek chyba. Siema Kisel kropka p l, witam mocno. <laughs> Po ostatnim urodzinowym przewidywaniu musiałem sprzeniewierzyć się wobec Polaka, żeby odkuć się kebabami.
Aha, dobra, że ten, dobra. <laughs> Król Skorpion, witam mocno. No, jakoś nigdy się tak <laughs> nie zastanawiałem nad tym, że nie mam, nie mam typów chyba. Bardzo szybka trzecia baza obu graczy. Nawet bym powiedział, że trochę taka szybsza niż normalnie się robiło w T V T. Czasami tak cztery piętnaście i pięć piętnaście to się też zdarzało trzecią bazę dopiero budować, a tutaj szybciutko. Wiedzą, że to będzie raczej ekonomiczny scenariusz. Nikt nie ma teraz zbyt wielu, znaczy ponad nadmiarowych rafinerii. Obaj są na trzech, czyli można zgadywać, że to raczej nie będzie żaden mech. O właśnie, i mamy już potwierdzenie, jeżeli chodzi o Banego. Spirit zaraz też dołoży swoje koszary. Znaczy mam nadzieję, bo się nadwyżkę zaczyna budować. Witam Santos. Tak, Spirit niebieski cały czas. No i rozdzielenie. Oni chyba, no właśnie, chciałem powiedzieć, że Spirit chyba nigdy nie wysłał zwiadu. Bunny jakiś tam zwiad co prawda miał.
Add-on complete.
Dużo z niego nie wyniknęło. Spirit to zawsze tak lubi troszeczkę na ślepo. T V T przynajmniej zagrać tak na ślepo. O, Mietas jeszcze, dzięki bardzo. Doskonale.
Taki Helion to potrafi wkurzyć. Może to tylko jedna S C V stracona. Oj, no wszystkich to chyba bym nie wyciągał na miejscu Spirita od pracy. No dobra, my tu gadu gadu, a Polak już podchodzi, myśli o ataku, ale chyba jednak nie ta chwila jeszcze na uderzenie. No najprostsze byłoby, gdyby tutaj nie było zbyt wielu marinów Banego, wtedy po prostu Spirit wlatuje, dezaktywacja trzech tanków trwa chwilę, a może i nawet czterech i potem... A potem to z górki Mariny z jeden jeden wygrywają. Właśnie fajnie zadbał o te ulepszenia Spirit. Z tego się może zrobić przewaga. Trochę niepokoi mnie fakt, że Spirit nie wie o tym, że Bunny wyszedł na mapę, nie ma żadnego zwiadowcy właśnie w tych okolicach. Gdzieś tutaj na mapie jakiś Marin czy, czy inny Helion powinien chyba stać. Dobra, biegniemy, biegniemy. Spirit w natarciu. Orbital oczywiście atakuje. Dobra, autoturety siad. Dobrze, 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 dobrze. Spirit zniszczył trzecią bazę, a swoją był w stanie ewakuować. No teraz tylko właśnie nie zepsuć, żeby nie zepsuć, no. Ale Banego stać na wyłączenie w zasadzie wszystkich tanków. Dziwo nie kliknął w tego dolnego, nie wiem jakim cudem, nie zauważył, nie pomyślał. Ten jeden Siege ze wzniesienia zaraz będzie atakować i Bunny go nie widzi. Dopiero teraz rzucił ska... O Jezu, ale się pomylił. Bunny. Dobrze, dobrze. To z kolei Spirit liczę, że... Aha, no nie zuży... no, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie rzucił dezaktywacji, jakoś nie ogarnął za bardzo, tu się myli. Sporo S C V-ek Polaka padło, ale... Limit armii ma podobny. No, walczymy. Niestety podobne ulepszenia. Teraz właśnie osłabienie pancerza powinno bardzo dużo dać. Wyłączy, tak, wyłączy tego Siege Tanka kolejnego. Spirit walczy. Ale niestety Siege Tank na górze z powrotem sprawny, bo dezaktywacje nie są zbyt długie. No nie ma przewagi Spirit ekonomicznej. Porównywalny limit armii. Ciekawe, czy teraz można... A, można, można zwrócić uwagę na tego orbitala.
Mineral field depleted.
No i Dzida do pierwszej bazy już wlatuje, skany poleciały. Odważny ruch Polaka, świetna pozycja, trzeba przyznać, dosłownie idealnie się wpasował, idealne miejsce, idealny czas, no ale niestety dezaktywację na tanki i teraz tylko jeden pomaga, no musi, musi, musi Spirit jakoś tutaj coś ukręcić, no i nie ukręcił. Nie jest za dobrze, ale na szczęście jest kolejna presja naszego zawodnika, tym razem wyłączy trzecią bazę Banego i tego orbitala też zniszczy, wow, Bunny jest na dwóch bazach. No, na dwóch orbitalach. Niestety ma dużą siłę, duże liczby, ale wystarczy się teraz w sumie tylko obronić. To jest jedyne zadanie Spirita na najbliższe kilka minut. Przeżyć i najlepszy, najlepiej jeszcze no nie dać na sobie wymusić ucieczki trzeciej bazy. Wiadomo, że Bunny będzie atakować tutaj od dołu, to już Spirit może wszystko przepozycjonować mniej więcej w to miejsce. Chociaż, no, zobaczcie, że Bunny już właśnie jedzie przez środek, no i jednak, jednak różnie może być. Tutaj cwany skan Spirita, chociaż wysłanie Heliona trochę mądrzejsze. Spirit wie, że jednak Bunny nie idzie tędy, więc wraca do swojej trzeciej bazy. No i zaraz Sensor Tower mu tutaj wszystko powie. Rozgląda się Spirit. Już wszystko jasne. Już widać, że Bunny nadchodzi. Trochę niebezpiecznie daleko rozstawione niektóre z tanków. Spirita podchodzi, wbiega, dobrze. Myślałem, że jeszcze jednego może rozwali, ale ajajaj, trochę zebrał. Trochę mocniej niż byśmy chcieli. No dobra, orbital nie jest atakowany, bunkier akurat można stracić. To nie jest za duży problem. O, fajnie, bo chyba Wikinga zaraz może będzie w stanie zniszczyć Spirit, a najlepiej do tego Ravena. One myśli nad desantem. Znowu te same ulepszenia, czyli dwa dwa. Ciekawe, czy popatrzył na piechotę Spirit, że uznał, ej, coś tego tutaj trochę mniej jest niż być powinno. Tutaj bardzo fajny pomysł, żeby zrobić kontrę. Defensywa w pierwszej bazie też się w zasadzie zaraz będzie, chociaż no, Bunny fortunnie wleciał w takim momencie, kiedy widać, że Polak ewidentnie jest nieprzygotowany. Jeszcze jest podejście od frontu, Wikingi wylądowały, nie atakują. Próbują pewnie chronić siege tanków, które zaraz się rozmrożą. No nie zrobił tego idealnie Spirit. Ajajaj, no nie poszło, a jak kontra? Aj, na kontrę też ma Bunny dobrą reakcję i też wyciąga S C V-ki, bo może je stracić. Odbudował swoją trzecią bazę Koreańczyk. Ta polska trzecia baza może zaraz zostać zniszczona, chociaż Spirit już idzie z odsieczą. No prawie, prawie. Ciężki temat, jak widać.
Spirit tylko na dwóch bazach spamuje jednostki. Nawet nie przelatuje swoją trzecią. Bunny właśnie tak jedzie, jakby chciał te... O wow, ile on ma tanków w ogóle, nie? Spirit tylko jest na jednej fabryce, Bunny ma dwie. No i widać dużo dysproporcji. siedem do dwóch tanków. Wystarczy, że się dobrze nimi wszystkimi poustawia Bunny i już poza zasięgiem wydaje się zwycięstwo naszego zawodnika, niestety. No ale spróbuję podobnie jak poprzednio, czyli tutaj wyląduję marinami. Wrzut do pierwszej bazy, no to, to jest niestety trochę dużo.
Base is under attack.
czternaście S C V-ek. No trochę zniszczył ekonomię przeciwnikowi Spirit, trzeba mu to oddać, ale niestety dalej ma kłopoty. O, i Bunny jeszcze w dodatku widzi, czuje, chociaż błędnie, no, pomylił się Koreańczyk. Ale generalnie i tak ma większe siły. Na całej mapie jest więcej Bunny'ego.
Mineral field depleted.
To są takie momenty, momenciki, kiedy trochę to lepiej wygląda. Tutaj Bunny jeszcze ponownie zrzucił Marina, żeby rozwalić tanka i niestety nie poszło. No i G G. Za mało. Za mało ma Spirit, niestety nie poszło. Klem się zmierzy z Bunnym i zapewne Klem użyje Protossa. No nie fajnie. W międzyczasie z Polaków jeszcze na pewno Geralt gra na Solara. Może zdążymy na ten meczyk, może tam zajrzymy.